Maciej Koper, HDTVPolska. Z czym kojarzy się Wam firma LG? Mi też z OLEDami. I właśnie nie da się o tym zapomnieć, przychodząc na jej stoisko na targach ISE 2017. OLEDy są tu dosłownie wszędzie i są w bardzo różnych formach. Pamiętajcie, że jesteśmy przecież na targach biznesowych, gdzie prezentowane są rozwiązania biznesowe. Nie znajdziemy więc tutaj klasycznych domowych telewizorów, ale OLEDy w bardzo ciekawej formie. Są one na przykład naniesione na szkło, są one w formie lustra, czy są w formie giętkich ekranów, które obracają się tuż po mojej prawicy. Za mną z kolei widzimy wyświetlacze o bardzo cienkiej ramce, które można składać w moduły, czyli tak zwany digital signage. No i ich obecność cieszy mnie tutaj szczególnie z jednego powodu. Skoro firma zdecydowała się umieścić w takim sektorze rynku swoje OLEDy, to świadczy, że na pewno są one już bardzo trwałe. To jest kolejny argument, żeby nie bać się trwałości ekranu organicznego w zastosowaniu domowym. Żadna firma przecież nie sprzedałaby swoich ekranów komercyjnie po to, by zaraz się wypaliły, czy żeby miała z nimi problemy. Oczywiście LG nie jest tylko OLEDami i ma w swojej ofercie także inne ciekawe ekrany outdoorowe, na przykład bardzo jasne panele IPS-owe. OLEDy bowiem, jak wiecie, nie są akurat najjaśniejszymi ekranami, więc i miejsce, w którym się znajdujemy, jest nieco ciemniejsze niż inne wystawki. Natomiast bez dwóch zdań jakość obrazu jest tutaj najwyższa i to widać. Widać tą czerń, widać te kąty widzenia, więc w takich na przykład galeriach handlowych, w bardziej powiedzmy odosobnionych miejscach czy sklepach, taki ekran na pewno zrobi wielkie wow, bo OLED wszędzie robi wielkie wow, prawda? Trzymajcie się.